Witaj, Wiola Nowak. Inspiruje ludzi do życia po swojemu. Każdy z nas tak czasem ma, że patrzy na siebie, na swoje życie i widzi człowieka, który realizuje swoje cele, marzenia, pokonuje wyzwania, no jednym słowem człowiek sukcesu. A może widzi kogoś, kto zmaga się codziennie z rzeczywistością i sukcesem jest każdy przeżyty dzień. Ktoś patrząc z boku pomyślałby, że wszystko jest okej. Ale ty wiesz, że ta osoba ma wiele pytań, że często się zastanawia, po co to wszystko, jaki to ma sens, kim ja właściwie jestem, co ja tutaj robię. A kiedy ja? Jeżeli nie masz odpowiedzi na te pytania, jaka jest twoja życiowa misja, po co tutaj jesteś, co jest dla ciebie ważne, kiedy nie umiesz słuchać podszeptu swojej duszy, zawsze, mimo ogromnych zewnętrznych sukcesów, zawsze będziesz mieć poczucie, że czegoś ci w życiu brakuje. Ten sukces, który masz, być może nie będzie cię cieszył. Skąd to wiem? Bo też przez to przeszłam. Też zrealizowałam mnóstwo swoich planów, marzeń, osiągnęłam zakładane cele i co się okazywało, że stworzyłam sobie życie, w którym tak naprawdę nie było mnie. Takie nie moje ono było, chociaż to było życie całkiem dobre. Jestem soul coachem. Pomagam ludziom odnaleźć drogę do życia po swojemu. Do życia po swojemu, czyli w zgodzie ze sobą, ale też w zgodzie ze światem. Uczę, jak wyjść z głowy i zejść na poziom serca, zacząć słuchać, co im duszy gra. Dlatego, że jeżeli będziesz pracować ciągle głową tylko, szczególnie jeżeli masz na koncie mnóstwo różnych szkoleń rozwojowych, mnóstwo przeczytanych książek rozwojowych, to będzie ci coraz ciężej. Będziesz osiągać swoje cele i sukcesy będziesz mieć, oczywiście. Tylko może już nie będziesz mieć siły, energii, żeby się nimi cieszyć. Że może będziesz się właśnie czuć tak, jak ja się czułam, że to takie nie moje, że mnie w tym wszystkim nie ma. I to, co mam dla ciebie dzisiaj, to jest 28-dniowy program Soul Coachingu, program Odkryj swoje prawdziwe ja. W tym programie uczymy się słuchać głosu swojej duszy. Stajemy w prawdzie o swoim życiu. Ludzie, którzy sami przed sobą nie przyjmują tej prawdy o swoim życiu, o sobie, u nich często występuje wypalenie zawodowe, spada energia, nie radzą sobie z taką codziennością. Jest im coraz, coraz trudniej z dnia na dzień.
Jeżeli odkryjesz swoje prawdziwe ja, zobaczysz, że jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś, poczujesz taką lekkość, będziesz realizować swoje cele z większym rozmachem i będziesz mieć też przy tym mnóstwo radości. Ten program pomoże Ci się oczyścić z takich mentalnych, emocjonalnych i fizycznych śmieci w Twoim życiu. Dzięki temu zacznie docierać do Ciebie głos Twojej duszy. Posłuchasz, co Ci w duszy gra i podążysz za tym. Będziesz mieć ogromną motywację. Wkroczysz w przyszłość z taką lekkością i radością. I w tym programie właśnie tego się uczymy. Ja jestem przewodnikiem, który Ciebie przez ten program przeprowadzi. Program trwa 28 dni. Jest to 4 tygodnie transformujących ćwiczeń, które realizujemy w całości online. Jak wygląda ten program? Jest on podzielony na 4 tygodnie, 4 takie tygodniowe etapy. W pierwszym tygodniu oczyszczamy głowę z niewspierających przekonań, czyli mentalne śmieci. Tydzień drugi zajmujemy się emocjami, tu się konfrontujemy z naszymi lękami, z tym cieniem w naszym życiu. Trzeci tydzień to jest poziom duchowy, pracujemy nad wartościami. I czwarty poziom to jest czwarty tydzień to jest tydzień fizyczności, kiedy pracujemy nad swoim ciałem, bo ciało dom dla duszy, my żyjemy tu i teraz na ziemi, nie możemy być ciągle z głową w chmurach. Marzenia tak, ale nie myślenie życzeniowe, tylko co? Schodzimy na ziemię, uziemiamy się, działamy, konkretnie realizujemy. I cały ten program jest realizowany online, czyli zaczynamy każdy tydzień webinarem i tu się wspólnie spotykamy, cała grupa. Natomiast codziennie dostajesz na maila kolejne lekcje i w tych lekcjach, w tym mailu masz po pierwsze taką myśl przewodnią na dany dzień, krótką medytację i ćwiczenia do wykonania. Ćwiczenia realizujesz na 3 poziomach. Pierwszy poziom to jest taki najkrótszy i trwa od 15 do 30 minut. Drugi poziom, już wchodzimy troszkę głębiej, od 30 do 60 minut dziennie Ci zajmie. Natomiast w trzecim poziomie już mamy takie najmocniejsze ćwiczenia, gdzie możemy bardzo głęboko zejść w niektóre sfery i ten trzeci poziom zajmuje Ci tyle czasu, ile potrzebujesz.
Masz rano lekcję na maila, ale robisz sobie tę lekcję wtedy, kiedy ci pasuje. Czyli ty decydujesz, kiedy i jak robisz i na którym poziomie. Ty zarządzasz tym programem. Twoja decyzja, czy będziesz robić wszystkie lekcje na pierwszym poziomie, czy może każdego dnia będziesz na innym, tak? Jednego dnia będziesz na pierwszym, a innego zejdziesz aż do trzeciego poziomu. Nawet jeżeli opuścisz jedną lekcję, bo nie będziesz mieć czasu, to i tak program działa. A może się okazać, że jak wieczorem maila otworzysz, to okazuje się, że to, co się zadziało danego dnia w Twoim życiu, jest dokładnie związane z tematem tego dnia. Także wszystko, co się dzieje w trakcie trwania tego programu, w Twoim życiu, w Twojej pracy, wszystko jest częścią procesu zmian, w który wchodzisz, tego procesu odkrywania siebie. I ten program realizowany jest właśnie poprzez te tygodniowe webinary. Mamy 5 webinarów, bo na zakończenie jest jeszcze taki podsumowujący. 28 lekcji, które codziennie dostajesz na maila do samodzielnego wykonania w domu. I trzeci element to jest grupa facebookowa, zamknięta grupa, w której jestem do Twojej dyspozycji, gdzie wymieniamy się refleksjami, doświadczeniami, gdzie możesz mnie pytać o wszystko związane, co jest związane z realizacją tego programu. Ja w tym programie jestem Twoim przewodnikiem. Ja tę drogę już przeszłam. Wiem, jak to jest. Wiem, gdzie, w którym momencie potrzebujesz wsparcia. Dostajesz mnóstwo narzędzi podczas pracy z tym programem. Uczę Cię nimi posługiwać się, bo chodzi o to, żebyś po zakończeniu programu była samodzielna. Żeby się nauczyć słuchać swojej duszy, bo tam jest Twoje źródło mocy. To nie chodzi o to, żeby ciągle szukać na zewnątrz, tak jak być może do tej pory to robiłaś czy robiłeś. Żeby odkryć swoje zasoby, bo wszystko, czego potrzebujesz, już masz w sobie. Jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. Zapraszam Cię do tego programu, bo ruszamy już za kilka dni, niedługo. Wszystko, co musisz teraz zrobić, to kliknąć w link, przejść do strony zapisu. Tam masz szczegółowe informacje i tam możesz zarezerwować sobie udział w tym programie. Zrób to od razu. Dlaczego? Dlatego, że właśnie teraz, na ten moment, kiedy mamy tę sytuację z izolacji, kwarantanny, jest zniżka, jest promocja. W związku z tym tylko w tej edycji, która rusza już za kilkanaście dni, kilkanaście dni, dokładną datę masz właśnie w tym formularzu zapisu, Tylko w tej edycji ta zniżka, promocja obowiązuje. Zatem zapraszam Cię do udziału w 28-dniowym programie Soul Coachingu, programie Odkryj swoje prawdziwe ja. Będziemy razem odkrywać. Wiola Nowak inspiruje ludzi do życia po swojemu. Pozwól, że zainspiruję również Ciebie.